Sformułowali taką tezę, że już tych wojen dosyć w Europie i trzeba teraz pewną inną propozycję i ta propozycja przez pięćdziesiąt lat po wojnie działała bardzo sprawnie, doszła do pewnej granicy. I, i, i my na, nad tym głosujemy. My nad tym w tej chwili, zresztą nie tylko my, no, w wielu krajach ludzie tego nie rozumieją, bo dla wielu ludzi to jest abstrakcja, prawda? Dla wielu ludzi kategoria dopłat do rolnictwa jest oczywistością, ale kategoria mechanizmów decyzji w Unii jest abstrakcją i to można zrozumieć. Nigdzie na, na świecie ta, ta, ta frekwencja nie jest wysoka, no ale oczywiście chodzi o to, żeby ona nie była kompromitująco niska, a zwłaszcza, żeby najniższa w Europie nie była w Polsce. Dlatego, że nam będzie wtedy bardzo trudno domagać się dużo pieniędzy stamtąd, około dwudziestu miliardów euro, no to jest, to jest sto milion, sto miliardów dolarów. To są gigantyczne pieniądze i my, biorąc te pieniądze, musimy też mieć świadomość tego, że musimy mieć pewien mandat y, odpowiedzialności za, za wspólny los. I to najwie-, naj, najkrócej mówiąc, o to się toczy, o to się toczy spór. Spór się toczy o dalszy model Unii. Wcale to nie jest takie oczywiste. W Polsce jest bardzo wielu polityków, bardzo wiele ugrupowań, dla których dalszy rozwój Unii raczej jest przeszkodą. I tutaj mamy bardzo jasne stanowisko Prawa i Sprawiedliwości, które po prostu nie chce traktatu lizbońskiego i jest twierdzenie, że traktat lizboński jest martwy, że Irlandia go pogrzebała i tak dalej. Nie jest do końca, jest w tym pewna racja, ale tylko częściowa, dlatego że no, lepiej należeć do tego obozu, który wysyła sygnał do, do innych, że my chcemy dalej, my chcemy dalej proces integracji rozwijać, a nie cieszymy się z tego, że Irlandia ten proces torpedowała, że trzysta tysięcy, bo taka mniej więcej przewaga była w Irlandii w głosowaniu, czy, czy całość populacji trzy miliony włożyło kij w szprychy trzystu milionom ludzi, zablokowało ten wehikuł, możemy rozłożyć ręce i mówić, no skoro Irlandia zablokowała proces integracji, to w takim razie właściwie stwierdzamy ten smutny fakt i nic więcej nie robimy. Bo to jest mniej więcej stanowisko Prawa i Sprawiedliwości, które uważam za bardzo szkodliwe dla Polski, bo reprezentuje punkt widzenia, że Unia jest wartością. Można oczywiście bronić innego punktu widzenia, tylko moim zdaniem argumenty są słabsze. Powrót do państwa narodowego, już pomijam wszystkie z tym związane niedogodności i gospodarczą cenę, powrót do tego państwa może oznaczać, że Europa w ogóle przegra konkurencję. W tej chwili mamy dwa bardzo silne ośrodki i na świecie no, dzisiaj nie ma już rywalizacji militarnej. Chyba nie będzie. Ale dzisiaj jest bardzo ostra walka ekonomiczna. To są Stany Zjednoczone, to jest Azja, Chiny głównie.
Także Japonia, Tajwan, Singapur. To są ośrodki, które w gruncie rzeczy de- decydują, że się przesuwa coraz bardziej wszystko w kierunku Azji. To są ośrodki, które zdecydują, czy przyszłość ta starzejąca się, coraz bardziej wyczerpana, podmywana y, i, i, falą islamskiej emigracji z wieloma problemami, czy ta Europa wytrzyma konkurencję bardzo socjalna, bardzo obciążona właśnie wydatkami socjalnymi, już mówię, starzejąca się, schorowana przez to Europa wytrzyma konkurencję, czy po prostu stanie się pewnym rezerwatem, pewnym zostanie z tyłu tego świata i o to się też toczy walka. Reformatorzy Unii mają tego świadomość. Nie można bezkarnie żądać wyłącznie tylko wypłat z unijnej kasy pieniędzy dla Polski, udawać, że cała reszta skąd się te pieniądze biorą, jakim kosztem, że, że nas nie interesuje. I to jest pe- pewien spór o model, o model funkcjonowania świata, o model gospodarczy. To są bardzo ważne, podstawowe sprawy, trudniejsze nawet niż proste kiedyś rozstrzyganie sporów na polu walki. Ten sposób rozstrzygania sporów jako prymitywny i w gruncie rzeczy mało skuteczny, myślę, że myślę, chociaż oczywiście tego nigdy do końca nie wiadomo, że ludzkość ma w znacznym stopniu ma to za sobą. Także reasumując, ten wymiar nawet wewnętrzny, traktowanie wyborów jako pewnego sondażu i głosować na Platformę po to, żeby dokopać PiSowi, czy głosować na kogoś partię, żeby tam komuś dokopać, jest atrakcyjny, zrozumiały i wydaje się bardzo przekonywujący, ale on jest paradoksalnie mniej ważny na dłuższą metę niż wymiar ekonomiczny tych wyborów i wymiar polityczny w takim sensie, że walczymy o, o przyszłość Europy i Polski w tej, w tej, w tej Europie. Nie przedstawili bowiem przeciwnicy Unii Europejskiej, ich bardzo wielu było, od pięćdziesięciu lat są, żadnego innego pomysłu, poza powrotem do nacjonalizmu. No, cena jest, jest wysoka i nieopłacalna, bo gdyby przedstawili, to by to się pojawiło. Gdyby Unia nie była najlepszym z możliwych wariantów rozwoju organizacji Europy, to by się pojawił taki, to, to by powstało, to by powstał. Twierdzenie takie, które często przeciwnicy Unii formułują dzisiaj, wczoraj Moskwa, dzisiaj Bruksela, jest podłe, bo Moskwa była, oznaczała przymus i zniewolenie, a Bruksela oznacza dobrowolność, chociaż ma szereg mankamentów, pewna biurokratyczność i tak dalej, relatywizm moralny, to, to są, to są yy, znane, a z tym można walczyć, a, du, a drugi jeszcze bardziej, jeszcze bardziej taki absurdalny właściwie taki pogląd, ale on się, on się też, znaczy on, on jest formułowany, on jest formułowany tak często, że, że właściwie Unia, Europa tak, ale Unia Europejska nie.
Unia tak, ale nie taka Unia. No, to jest pogląd, muszę powiedzieć, warty mniej więcej tyle samo, jak ktoś mówi, że oczywiście w osiemdziesiątym dziewiątym roku tak należało to, to wszystko zrobić, ale inaczej. Ale inaczej. Że model odbudowania demokracji w Polsce w roku osiemdziesiątym dziewiątym był zły, ale inaczej już mają wielkie problemy zwolennicy tej tezy o, o, o powiedzeniu jak. No, mieliśmy właściwie w Europie tylko jeden przykład poza Polską, bo we wszystkich innych krajach proces likwidacji komunizmu przebiegał podobnie, tylko że Polska zrobiła to pierwsza, mianowicie w drodze rozmów i pokojowego demontażu tego systemu. Jedyny kraj, w którym to przebiegło inaczej, to była Rumunia. Państwo pamiętają, jak w drodze krwawego przewrotu i nie widać w najmniejszym stopniu, żeby efekt tego, żeby w Rumunii w czymkolwiek było lepiej niż w Polsce, żeby to było opłacalne. Przeciw, przeciwnie, przeciwnie. Te wszystkie procesy negatywne, które my tutaj określamy często słusznie, jako, jako te zjawiska wielokrotnie opisywane, więc nie ma co do nich wracać, jako niedostateczna dekomunizacja, chaos lustracyjny, problemy społeczne, te wszystkie problemy, które rzekomo wzięły się stąd, że u nas nie było rewolucji, tylko ewolucyjne odejście od komunizmu, te wszystkie problemy w Rumunii, gdzie była rewolucja i to bardzo krwawa, wyglądają dzisiaj jeszcze gorzej. Nie ma ani jednego problemu, który by tam rozwiązano, a który w Polsce nie rozwiązano. Czyli odrzucam ten model, ponieważ brak argumentów, że ten model był lepszy, a, a druga cena, no, no absolutnie podstawowa i, i dla, dla, zwłaszcza dla człowieka, który się przyznaje do tradycji chrześcijańskiej, to jest cena. Każdy zabity człowiek to jest, to jest, to jest, to jest cierpienie, to jest, to są łzy. No, nie muszę o tym nie muszę uzasadniać. To jeżeli oczywiście w niektórych sytuacjach y, nie ma innej drogi, to oczywiście można taką decyzję podjąć, ale kiedy jest inna droga, to zawsze lepiej osiągać cele drogą pokojową niż, niż krwawą, niż za cenę ludzkiego życia. Więc chyba wydaje mi się, że dyskusja na ten temat, czy pierwsze polskie powstanie, gdzie nie zginął ani jeden człowiek, gdzie ni jedna szyba przysłowiowa nie została wybita, a wszystkie cele w postaci niepodległości, wyzwolenia kraju, odbudowania demokracji zostały osiągnięte, jest to chyba lepsze niż wszystkie powstania, gdzie była ogromna cena, ale efekty właściwie bardzo mizerne, a jeżeli już, to tylko w obszarze moralnym, który też jest ważny oczywiście, ale powstania się na ogół robi po to, nie żeby osiągnąć efekt moralny, tylko polityczny, żeby się wyzwolić. Żadne, żadne powstanie poza lokalnymi powstaniami typu śląskie, wielkopolskie, ale lokalnymi, możliwymi tylko dlatego, że gdzie indziej odniesiono zwycięstwo, nie, nie, nie miało miejsca w Polsce. Proszę Państwa, to jest